Filia Uniwersytetu Białostockiego w Wilnie zalicza trzeci rok swojego istnienia na wiosnę. Dyplomy ukończenia studiów licencjackich otrzymają pierwsi absolwenci tej uczelni. A tak niedawno z niedowierzaniem obserwowano zabiegi strony polskiej zmierzające do powołania filii polskiej uczelni na Litwie. Tym większa też była radość, gdy w końcu udało się pokonać ogromne trudności i przełamać opory zarówno tu na Litwie, jak też i w Polsce. Nic dziwnego, była to w końcu pierwsza filia zagranicznej uczelni na Litwie i pierwsza filia polskiej uczelni za granicą.
Fajnie nam tutaj. <laughs> Bakalarze na Litwie mamy cztery lata, a tutaj właśnie trzy. Rok wygrujemy.
W swoim ojczystym języku jest. To jest plus wielki. Tym bardziej tutaj dobra atmosfera, wszyscy Polacy.
Obecnie pojawiły się jednak niepokojące informacje o kłopotach finansowych i nawet ewentualności zamknięcia uczelni. Trzy lata temu tytuł pierwszej zagranicznej filii na Litwie i poza Polską był powodem do dumy. Dziś staje się utrapieniem. Uczelnia na własnej skórze odczuwa wszelkie niedoskonałości ustaw obu krajów. Polski system dotacji dla filii macierzystych uczelni dotąd nie musiał uwzględniać dosyć kosztownych wyjazdów zagranicznych dla wykładowców, co dla filii w Wilnie oznacza w skali roku prawie trzy miliony złotych.
Dzień dobry, a tu pani jest, proszę bardzo, chodźmy.
Długi rosną.
Mamy nadzieję, że y, uda nam się przekonać y, y, władze państwa polskiego i ten wzór, który nalicza tę dotację, no, ma być jakby y, zmodyfikowany na przyszłość, dlatego że my nie jesteśmy w Białymstoku i mamy te dodatkowe koszta.
Filia zmaga się dziś z syndromem niechcianego dziecka, bo nie może też liczyć na dotacje państwa litewskiego.
Państwo litewskie tak naprawdę ma tylko z tego same profity, to znaczy kon- konkretnie płacimy do budżetu państwa litewskiego te podatki, więc, więc strona litewska musi tutaj w jakiś sposób dokonać też pewnego takiego trzeźwego spojrzenia na tą inicjatywę. I skoro obywatele są kształceni i, i, i otrzymują wyższe kształcenie, to to państwo też ma partycypować w kosztach tej inicjatywy.
To może jednak potrwać, tym bardziej, że i sytuacja gospodarcza Litwy nie sprzyja pozytywnym rozwiązaniom.
Mokslo ir studijų įstatyme yra numatyta, kad į filialus, kitų, kitų valstybių universitetų filialus krepšeliai neina.
To oczywiste, że jeśli Litwa zechce otwierać filie swoich uczelni gdzieś poza granicami kraju, to nie może liczyć na finansowanie w tym kraju. Z drugiej strony, gdyby filia przekształciła się z satelity polskiej uczelni w prywatną, niezależną zagraniczną uczelnię na Litwie, wówczas mogłaby aspirować do dotacji w ramach trzydziestu procent budżetu na wszystkie uczelnie prywatne działające na Litwie.
Ar tai būtų Lenkijos Balstogės universiteto filialas, ar tai būtų Kembridžo filialas Lietuvoje, valstybės studentas negali neštis krepšelio.
Filia uczelni białostockiej posiada jednak ogromne atuty, przede wszystkim niskie czesne, w stosunku do uczelni litewskich nawet kilkakrotnie niższe. Niedługo może to jednak się zmienić.
Studenci, którzy do nas przyjdą od pierwszego października na pierwszy rok studiów, będą mieć zwiększone czesne do półtora tysiąca litów za rok.
Do tej pory nasi studenci płacili tysiąc litów. Z drugiej strony chcemy cofnąć piętnastoprocentową podwyżkę, która była w roku dwa tysiące ósmym dla naszych pracowników przyznana.
Władze uczelni nie załamują rąk i nie myślą o zamykaniu filii, wręcz odwrotnie, o poszerzeniu jej oferty. Od chwili uruchomienia filii było oczywiste, że dwa kierunki będą zbyt ubogą ofertą dla studentów.
Potrzebne jest dla równowagi, oprócz informatyki i ekonomii, potrzebne są kierunki humanistyczne, politologia, myślę, europeistyka, stosunki międzynarodowe i będziemy o to dbać, ale w pierwszej kolejności musimy znaleźć miejsce, lokum.
Filia poprzez zapis darowizny pozyskała świetne pomieszczenia. Nie może jednak zaadoptować ich na sale wykładowe ze względu na bardzo duże wymogi formalne stawiane uczelniom na Litwie. Problemów nie brakuje, ale są też sukcesy. Udało się wynegocjować dla studentów polskiej filii ogólnolitewskie legitymacje studenckie, ważne ze względu na szereg ulg przysługujących studentom na Litwie.
Najwartościowsza jest młodzież, która potrafi na pograniczu kultur żyć w takiej tożsamości podwojonej, czyli szanować dziedzictwo, kulturę ojców, praojców, zdawać sobie sprawę, mieć poczucie godności i wartości i z drugiej strony być dobrym obywatelem kraju, w którym funkcjonuje. I myślę, że ta młodzież jest właśnie taka.
Pani Bożena, dla pana Żemczugowienie.
Polacy na Litwie są dumni ze swojej prasy. Ukazuje się tu polski dziennik, są tygodniki, miesięcznik, a nawet rocznik, który w niejednej polskiej rodzinie można zobaczyć na ścianie. Dlaczego? O tym za chwilę. A więcej o życiu Wileńszczyzny opowiemy już w kolejnym wydaniu Wilnoteki za tydzień. Do zobaczenia!
No taki to jest ten nasz dorobek siedemnastoletni. Niby kalendarzyki małe, ale pracy w nich to sporo włożone.
Pasją pani Jadwigi Podmostko od lat są kalendarze, a owocem tej pasji stał się popularny nie tylko zresztą na Wileńszczyźnie kalendarz rodziny wileńskiej. Jedyny polski zdzierak na Litwie, który pomimo rozwoju techniki cyfrowej czy internetu wciąż odlicza dni w wielu domach i stał się prawdziwym przyjacielem niejednej polskiej rodziny.
Takie daliśmy w tym roku dosyć dużo kawałek marca, ósmego marca. Mamy takie ambicje, żeby ten wileński nasz kalendarz był historyczno-patriotyczny, a jednocześnie, żeby bardzo był osadzony na faktach z Wileńszczyzny, na życiu społeczności wileńskiej. Tu są wydarzenia związane z Wileńszczyzną i bardzo dawne, i współczesne. Tu zamieszczamy z roku na rok poezję, to znaczy wiersze poetów wileńskich.
Dziś już niewielu pamięta, że prekursorem współczesnych periodyków, w tym też polskiej prasy na Litwie, były właśnie kalendarze, wydawane cyklicznie już od osiemnastego wieku. W dziewiętnastym i pierwszej połowie dwudziestego stulecia stały się najbardziej popularnym, powszechnie używanym mass medium, chyba pierwszym, które zgodnie z życzeniem wieszcza zawędrowało pod strzechy i zajęło tam trwałe miejsce.
Czy wzorować? Troszeczkę, bardzo mało można się wzorować.
Bo po pierwsze ten nasz kalendarzyk maleńki jest, tam były księgi kalendarze. Zawsze wydawano do wojny, prawie wszystkie kalendarze ukazywały się jako książki.
Idea wydania polskiego kalendarza ściennego na Litwie zrodziła się na fali polskiego odrodzenia przed dwudziestu laty.
Ukazał się w postaci takiej dużej książki. I na jednej kartce były dwa dni, ale ta druga strona była bardzo długa.
Zainicjowały ten pomysł ówczesne dziennikarki Kuriera Wileńskiego. Potem jednak dziennik dotknęły przemiany własnościowe oraz personalne.
Przewidywania co do kryzysu, on tutaj i o Gruzji, o Ukrainie, i o innych.
Wydawało się, że kalendarz odejdzie do historii, ale pani Jadwiga nie mogła się z tym pogodzić.
I jak w Polsce z tym wyszło.
Powołała własne wydawnictwo i od dziesięciu lat przy pomocy męża, rodziny i przyjaciół przygotowuje wciąż nowe roczniki.
I tu są oryginały, tu są przypuszczalne materiały, które mogą... Spotkała mnie dyrektor szkoły na wsi i mówi: Pani Jadwigo, tylko proszę robić te kalendarze, bo ja żyję według tego kalendarza. Otwieram, wiem, a tego lecie, tego data, co dzieciom powiem, <laughs> coś takiego. Więc no po prostu ludzie się przyzwyczaili. Tutaj Poznań tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, wydarzenia w Poznaniu, bo w jedenastym.
Opracowaniem rocznic i kalendarium historycznym zajmuje się mąż pani Jadwigi Włodzimierz, zaś nad całością czuwa Renata Zielenkiewicz, która też troszczy się o to, by kalendarz nie zawiódł także najwierniejszej rzeszy swoich czytelników, a raczej czytelniczek.
Zawsze coś znajdują, czy to są jakieś porady, czy to są jakieś, o jakichś wydarzeniach coś więcej można dowiedzieć, czy to powiedzmy może jakieś przepisy. Wtedy wyszukuję coś takiego, czasem może nawet to, co kiedyś tam babcia szykowała, czasem coś może współczesnego.
O rosnącej popularności kalendarza rodziny wileńskiej świadczy też jego nakład i fakt, że zdobywa coraz więcej czytelników także w Polsce, gdzie jest postrzegany jako swoiste kompendium wiedzy o Wileńszczyźnie i mieszkających tu Polakach.
W tym roku mieliśmy blisko sześciu tysięcy, ale zabrakło, już ludzie pytają, a już nie ma tych kalendarzy.